Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Podstawy podstaw Gita mamy już za sobą, więc od tego odcinka zaczynamy wchodzić trochę głębiej i zaczynać używać takich rzeczy, które są nieco bardziej zaawansowane, choć bardzo nie lubię tego słowa, bo implikują, że coś jest trudne. Obiecuję Wam, że nie będzie trudno i wyjaśnię Wam to bardzo dokładnie, ale też bardzo prosto. Zajmiemy się dzisiaj stashem. Nie stażem, jak ktoś szuka stażu, to nie mam nic do zaoferowania, natomiast jeśli interesuje Was git stash, czym to właściwie jest? To jest taka czwarta strefa w Gicie, o którym jeszcze nie opowiadałem, ale trochę zajawiłem. No w każdym razie to ten odcinek jest dla Was. Więc opowiem Wam dzisiaj o git stash, o schowku w Gicie. Lecimy do kompa. Dobra, to czym w ogóle jest stash? O co chodzi z tym stashem? Żeby lepiej to zobrazować, żeby lepiej to zrozumieć, wyobraźmy sobie taką sytuację z życia wziętą. Załóżmy, że pracujemy sobie nad jakimś rozwiązaniem i nagle mamy już jakieś tam pozmieniane pliki w naszym repozytorium na working tree. Przychodzi PM i mówi do nas: napraw buga na jakimś innym elemencie naszej aplikacji. Coś, co jest niezwiązane w ogóle z kodem, który obecnie zmieniamy. Dobra, więc mówimy: drogi PM-ie, idź sobie, nie strasz ludzi. My tutaj się zajmujemy inną rzeczą, ale zrobimy to dla ciebie, bo mimo wszystko cię lubimy. Więc wyobraźmy sobie, że nie chcemy komitować tych zmian, które mamy obecnie w naszym working tree, ale nie chcemy też ich stracić. Nie chcemy też ich, nie wiem, kopiować, <laughs> gnieść do jakichś innych plików albo, nie wiem, kopiować całego folderu. No, opcji tutaj na kombinowanie byłoby pewnie sporo, ale jest jedna rzecz, która naprawdę rozwiązuje wszystkie te problemy i która bardzo ułatwia nam pracę. Otóż istnieje coś takiego jak stash. I kiedy tłumaczyłem Wam te trzy obszary w naszym gicie, to mówiłem, że jest jeszcze jeden czwarty, o którym na razie nie wspomnę. I to jest właśnie ten magiczny stash. Stash to jest taki schowek, z którego możemy korzystać do woli, w dowolnym momencie, do którego możemy wrzucać nasze zmiany. I teraz w sytuacji, kiedy nasz PM przyszedł do nas i powiedział napraw buga, a my nie chcemy komitować zmian, które mieliśmy pozmieniane w naszym branchu, to możemy na chwilę wrzucić to wszystko do naszego stasha, przenieść się na inny branch, naprawić te rzeczy, które mamy do naprawienia, zakomitować, wypuszować te zmiany, a następnie wrócić do naszego brancha, gdzie mamy rozgrzebany kod i z tego stasha sobie wypluć te zmiany z powrotem do naszego working tree i pracować dalej na tym, co mieliśmy pozmieniane. Więc jest to super proste i bardzo wygodne. I warto tutaj pamiętać, że stash ma taką bardzo specyficzną właściwość. Sprawa jest taka, że stash działa, jeśli znacie JavaScript, to działa trochę jak tablica w JavaScriptie, może też działać jak stos, jeśli ktoś wie, jak działają stosy. I obowiązuje tutaj zasada, która mądrze nazywa się LIFO, czyli last in, first out. Co to znaczy? To znaczy, że do stasha możemy dodawać nieskończenie wiele zmian. Załóżmy, że zmiany, które mamy teraz na stage'u i w working tree, to są zmiany, które chcemy dodać. Więc za pomocą komendy git stash możemy przenieść to wszystko, co znajdowało się tutaj, do naszego stasha w taki sposób. Zostanie to zapisane jako pozycja w naszym schowku. I dlatego mówiłem, że jest to trochę podobne do tablic, ponieważ każda pozycja w stashu ma swój indeks. Im starsze są zmiany, tym wyższy mają indeks. To znaczy, że załóżmy, że po dodaniu tych poprzednich zmian do stasha, które są już tutaj, zmieniliśmy coś jeszcze w naszym books.txt i chcemy to również dodać do naszego stasha, to ta zmiana z books.txt zostanie dodana jako stash 0, a ta starsza zmiana dostanie indeks 1. I tak dalej, i tak dalej. Więc w naszym stage'u po wykonaniu tej operacji znowu nic nie będzie. I teraz w drugą stronę, jeśli chcielibyśmy skorzystać z tych zmian, które mamy w naszym stashu, chcielibyśmy je z powrotem wrzucić do naszego projektu, to za pomocą odpowiedniej metody możemy albo skopiować to, co mamy na danej pozycji, w tym przypadku pozycji 0, z powrotem do naszego working tree, albo możemy to wypluć, czyli wyrzucić to ze stasha i wrzucić z powrotem do working tree. Jaka jest różnica pomiędzy wyrzucaniem czegoś ze stasha a kopiowaniem tych zmian ze stasha do naszego working tree, opowiem zaraz na przykładach. Natomiast jeśli chcielibyśmy jeszcze dodać te zmiany, które mieliśmy na stash 1, a teraz to się stało stash 0, ponieważ wypluliśmy te poprzednie zmiany, to możemy ponownie użyć komendy, która wyrzuca to ze stasha i która wrzuca nam to do naszego working tree. Tutaj tylko uwaga, wcześniej mieliśmy zmiany dotyczące books.txt, które były na jednej pozycji, a później books.txt, które były na drugiej pozycji. Czyli obie zmiany dotyczyły tego samego pliku. I jak wszystko w gicie, tutaj również możemy wejść w konflikt, więc pamiętajmy o tym, że zmiany, które dotyczą tego samego pliku, mogą wejść w konflikt i git nam może to zasygnalizować albo błędem, albo tym, że po prostu zaznaczy nam w kodzie te zmiany, które ze sobą konfliktują, podobnie jak to miało miejsce w przypadku rozwiązywania konfliktów pomiędzy branchami. Więc tak w teorii, w dużym skrócie działa stash. A teraz przejdźmy już do terminala i trochę się tym pobawmy, żebyśmy się z tym oswoili i zobaczyli, co możemy z tym właściwie zrobić. Zacznijmy od najprostszego scenariusza, czyli od jednej pozycji w naszym stashu. Mam jakieś takie drobne zmiany w interfejsie w jednym i w drugim pliku index.html i w contact.html. Dodałem kilka sekcji, tak żebyśmy po prostu mieli co dodawać do naszego stasha. Jak sobie sprawdzimy git status, to zobaczymy, że mamy dwie zmiany, które są na naszym working tree. Poznajemy to oczywiście po czerwonym kolorze w tym przypadku. Teraz jeśli wykonam komendę git stash, generalnie będzie tutaj kilka komend.
Do zapamiętania, ale wszystkie zaczynają się od git stash. Jeśli teraz zrobię git stash, czyli taką podstawową komendę, która po prostu przenosi rzeczy do stasha, to zobaczcie, że dostaliśmy komunikat, że zapisano do stasha rzeczy, które mieliśmy w working directory i indeksie. Czyli wszystko, co mielibyśmy albo w indeksie, albo w working directory, working tree, zostałoby przeniesione właśnie do stasha. Tak się właśnie stało. Sygnalizuje nam to też brak tej różowej gwiazdki tutaj, która mówi nam o tym, że mamy jakieś niezakomitowane zmiany. Więc teraz jeśli zrobimy git status, to zobaczcie, że mamy pusto. Jeśli wpiszemy sobie git stash list, to jest nowa komenda, to zobaczcie, że mamy tutaj informację o tym, że na indeksie 0 w stashu mamy zmiany z naszego brancha main i wiadomością, która została zapisana, jest nazwa naszego ostatniego commita razem z początkiem naszego hasha. Co czasami może być wygodne, czasami może być mylące, to zależy, nad czym pracujemy. Możemy to kustomizować sobie, o czym zaraz też opowiem. Więc wyobraźmy sobie teraz sytuację, że zestashowaliśmy sobie, o ile jest takie słowo, zmiany, które mieliśmy na naszym branchu, idziemy na inny branch, fiksujemy tego buga, o którego prosił nas PM, wracamy na naszego brancha i chcemy przywrócić te zmiany, które mieliśmy w naszym stashu. Co możemy zrobić? Tak jak mówiłem, mamy tutaj dwie opcje. Najpierw pokażę Wam tę bezpieczniejszą, która nam nie usuwa zmian z naszego stasha. Nazywa się git stash apply. Zobaczcie, że pojawiły się zmiany w naszych plikach. Git status też nam o tym powie. Ale jeśli wpiszemy git stash list, to zobaczcie, że nadal mamy te zmiany zapisane w naszym stashu. Jeśli teraz bym zrobił git reset hard i mielibyśmy tutaj pusto, to jeśli zrobię git stash apply, te zmiany po raz kolejny zostaną dodane. Więc jest to bardzo bezpieczna opcja, jeśli boimy się, że na przykład zmiany z naszego stasha wejdą w jakiś konflikt i musielibyśmy to jakoś długo naprawiać. Nie usuwając tych zmian z naszego stasha, możemy w taki sposób je zaaplikować. Możemy też zrobić coś takiego. Zróbmy sobie znowu git reset hard. Mamy czysto. Możemy też wypluć te zmiany z naszego stasha, podobnie jak zrobilibyśmy w tablicy w JavaScriptie array.pop. Wtedy wyskoczy nam pozycja z naszej tablicy. Tutaj zrobimy dokładnie to samo, czyli git stash pop. I zobaczcie, że te zmiany znowu są w naszych plikach, ale git stash list nie wyświetli nam nic, ponieważ te zmiany zostały wyrzucone z naszego stasha. One już tam nie istnieją, więc teraz jeśli byśmy coś zepsuli, to już nie mamy skąd tego przywrócić. Dlatego ja zawsze, kiedy korzystam ze stasha, to używam właśnie apply. Jest dla mnie bezpieczniejsze, czuję się z tym lepiej. Warto też pamiętać o tym, jak sobie to zestaszujemy znowu, mamy to w naszym stashu. Załóżmy, że zmienimy coś jeszcze, na przykład tytuł w naszym dokumencie.
to zobaczcie, że mamy teraz dwie zmiany. Obie nazywają się tak samo, co, jak już mówiłem, może być mylące. Fajnie, jakbyśmy mogli to zapisać w jakiś inny sposób. To jest jedna rzecz. A druga jest taka, że ta starsza zmiana, zawierająca te zmiany, które mieliśmy tutaj wyświetlone, to jest stash z indeksem 1, czyli starszy, a stash z indeksem 0 to jest to, co zrobiliśmy teraz, czyli hello world w tytule. I tak jak mówiłem, last in, first out, czyli jeśli teraz zrobimy git stash apply, to zmieni nam się tytuł, a jeśli zrobimy git stash pop, to również zmieni nam się tytuł, ale ta pozycja już nie będzie dostępna w naszym stashu i teraz te starsze zmiany z powrotem mają indeks 0. Więc pamiętajcie, że jeśli używacie tak po prostu git stash pop albo apply, to zawsze aplikujecie te zmiany z indeksem 0, a te, które są starsze, po prostu nie będą ruszone. Dobra, a teraz chcielibyśmy zmienić sobie nazwę tych zmian, które będziemy dodawać do stasha, dotyczące tytułu w naszym index HTML. Możemy to zrobić za pomocą git stash save i tutaj podajemy wiadomość, na przykład change index title. Teraz jeśli zrobimy git stash list, zobaczcie, że mamy change index title, więc jest to bardzo spoko, jeśli stashujemy więcej niż jedną rzecz i chcemy pamiętać, co czego dotyczyło, a jeśli wszystkie te zmiany były z jednego brancha, no to mając taki sam komunikat, moglibyśmy popaść w tarapaty. Dlatego fajnie jest sobie zapisywać to z jakąś customową wiadomością. I teraz możemy zrobić tak, że zaaplikujemy sobie rzeczy z naszego indeksu 1 pod warunkiem, że zrobimy git stash apply stash małpa i 1. I teraz zobaczcie, że ominęliśmy sobie te zmiany z indeksu 0, ponieważ wskazaliśmy dokładnie, z której pozycji chcemy zaaplikować nasze zmiany ze stasha. Więc nie jest tak, że stash nas w jakiś sposób ogranicza. Po prostu jego domyślne działanie jest takie, że ten z wierzchu zawsze jest aplikowany jako pierwszy. Więc poznaliśmy już git stash, git stash list, git stash pop, git stash apply. Wiemy, jak zapisywać z customową wiadomością. Wiemy, jak aplikować albo popować zmiany po indeksie konkretnym. I teraz zobaczcie, że mimo że zaaplikowałem te zmiany, ponieważ użyłem apply, to nadal na indeksie 1 te zmiany mamy. Co w momencie, kiedy chcemy się pozbyć tych zmian z indeksu 1, bo powiedzmy, że już nie są nam potrzebne, nie chcemy sobie robić śmietnika z naszego stasha. Możemy wykorzystać kolejną metodę, która się nazywa git stash drop. I tutaj, jeśli użyjemy jej bez żadnego indeksu, to jak się pewnie domyślacie, dropnie nam indeks 0. A tej zmiany nie chcemy usuwać, my chcemy usunąć sobie zmianę z indeksem 1, więc po raz kolejny musimy wskazać adres tego, co chcemy usunąć.
Git stash list i zobaczcie, że change index title nadal istnieje, więc teraz zróbmy sobie git stash pop. I tu jest rzecz, o której mówiłem wcześniej, to znaczy, że mamy zmiany na jednym pliku, index.html, i mamy to w modified w tym miejscu, czyli one nie są jeszcze na indeksie i chcielibyśmy do working tree również przenieść rzeczy, które mieliśmy w naszym stashu. I tutaj stash nas trochę chroni, to jest spoko. Ponieważ mówi nam, że ej, masz na index HTML zmiany, które nie są ani zakomitowane, ani na stage'u i chcesz do working tree przenieść zmiany również do tego pliku. Nie możesz tego zrobić, bo może to grozić jakimś konfliktem, jakimś niepożądanym efektem. Więc to, co możemy zrobić, to możemy dodać sobie te zmiany, które mamy obecnie na working tree, do naszego stage'a. Możemy je zakomitować, ale spróbujmy jeszcze raz zrobić git stash pop. I teraz zobaczcie, że z racji, że te zmiany wcześniejsze były już na indeksie, to teraz git stash miał miejsce, żeby wcisnąć to na working tree bez żadnego konfliktu. Po prostu połączył te zmiany w jednym pliku. I to jest też spoko. Zauważcie też, że w momencie, kiedy git stash powiedział nam, że nie możemy tego zrobić, to on, mimo że użyliśmy metody pop, nie wyrzucił tego z naszego stasha. Zachował te zmiany, ponieważ widział, że jest jakiś błąd, więc to nie jest aż tak głupi system. Ale mimo wszystko wolałbym używać nawet w tej sytuacji apply. Byłoby mi jakoś tak lżej na sumieniu. W każdym razie w tym krótkim odcinku poznaliśmy naprawdę potężne narzędzie, które pozwala nam tworzyć taką chwilową kopię zapasową rzeczy, nad którymi pracujemy, których jeszcze nie chcemy zakomitować. Może nam się to przydać w sytuacji, kiedy szybko chcemy przeskoczyć na inny branch i musimy coś naprawić, a nie możemy jeszcze zakomitować tych zmian, nad którymi pracowaliśmy. Może nam się to przydać w momencie, kiedy pracujemy nad jakimś fixem i wydaje nam się, że idziemy w dobrą stronę, ale coś nam wpadło do głowy i chcemy na szybko gdzieś te wszystkie zmiany wyrzucić, żebyśmy mieli czysto i spróbować innego podejścia, czyli jakieś takie eksperymentowanie. Tych zastosowań dla stasha jest naprawdę bardzo dużo. Najważniejsze to czuć się pewnie z tym, jak go używać. Mam nadzieję, że w tym odcinku pokazałem Wam, jak bezpiecznie z tego korzystać. Pokazałem Wam kilka opcji, jak możemy sobie organizować przestrzeń w tym stashu, tak żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Zachęcam Was właśnie do tego, żeby używać apply i żeby używać customowych wiadomości na każdej pozycji na stashu, ponieważ wtedy jest nam dużo łatwiej zapamiętać, o co chodziło w danych zmianach, ciężej będzie się pogubić. I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, jak zwykle, i widzimy się już w następnym. Na razie.